Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was do kuchni Obżarciucha na sałatkę biały łabędź. Jest to przepyszna sałatka z białych warzyw, która idealnie pasuje do pieczonych mięs. U nas bardzo często podawana jest do dań z grilla. Polecam Wam wypróbować ten przepis. Do przygotowania sałatki biały łabędź potrzebuję ugotowane pietruszki, ugotowanego selera, ugotowane ziemniaki, ugotowany kalafior, ugotowane jajka, rzodkiewki, pora, koperek, gorący bulion, musztardę, ocet jabłkowy, sól i pieprz. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Selera i pietruszki kroję w małą kostkę. Do sałatki najlepiej wykorzystać selera i pietruszki ugotowane z rosołu. Jeżeli takich nie macie, to możecie je ugotować w bulionie lub po prostu w wodzie. Pokrojone warzywa przekładam do miski. Ziemniaki kroję w dużą kostkę. Do sałatki wybierzcie ziemniaki takie, które nie rozsypują się po ugotowaniu. Mają zwarty miąższ. I co ważne, ziemniaków do sałatki nie można rozgotować. Ziemniaki muszą być ugotowane, ale nie mogą być rozgotowane. Ziemniaki dodaję do miski z selerem i pietruszką. Jajka kroję w kostkę. Dodaję do sałatki. Rzodkiewki kroję w półplasterki. Rzodkiewki lądują w misce z sałatką. Kalafiora kroję w większe kawałki. Przekładam do sałatki. Pora kroję w półplasterki. W garnku mam pół szklanki gorącego rosołu. Do rosołu przekładam pokrojonego pora. Por w rosole się sparzy, zmięknie i będzie delikatniejszy. Do pora dodaję posiekany koperek. Ja dodaję koperek mrożony, ale możecie użyć koperek świeży. Mieszam. Dodaję dwie łyżeczki musztardy.
i łyżkę octu jabłkowego. Mieszam. Doprawiam solą i pieprzem do smaku. Tak przygotowanego pora przekładam do sałatki. Wszystkie składniki mieszam ze sobą. I sałatka jest gotowa. Sałatkę przekładam do salaterki. Dzisiaj będzie serwowana do mięsa z grilla. Nam najbardziej ta sałatka smakuje, jak jest w temperaturze pokojowej. Zawsze przed podaniem wcześniej wyjmuję ją z lodówki, żeby się ogrzała. Taką sałatkę można zajadać od razu po przygotowaniu, jak i w późniejszym czasie. Sałatka nie podchodzi wodą, co jest na plus, bo z powodzeniem można ją zrobić wcześniej. Na górze układam kilka różyczek z ugotowanego kalafiora. Sałatka z białych warzyw jest rewelacyjna do różnego rodzaju mięs z grilla czy pieczonych. I gotowe! Polecam Wam zrobić taką sałatkę. Spodobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na mój kanał i bloga Obżarciuch. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał Obżarciuch.